Chodźcie wszyscy. Jestem mile zaskoczona, świetnie.
Do tej pory jestem w szoku, nie wiem, to nie jest ta sama osoba. Szczypię się, szczypię, nie śpię, okej, wierzę.
Zdecydowanie jestem teraz kobietą glamour.
I po tym niezwykle intensywnym i pełnym wrażeń dniu przyszła pora na obiad. Może troszkę tłusty, ale za to na łonie natury. Smacznego! Ze mną bohater pierwszej połowy Sebastian Mila. Panie Sebastianie, asysta, bramka i w ogóle rządził pan i dzielił w tej pierwszej połowie. Jest pan chyba najszczęśliwszy na stadionie w tej chwili.
Bardzo jestem szczęśliwy. Tym bardziej, że w pierwszym meczu z Lechią bardzo chciałem się pokazać, a nie za bardzo mi to wychodziło, dlatego dzisiaj tym bardziej jestem zadowolony, bardzo się cieszę, atmosfera super, oby tak dalej.
Zaskoczyliście Odrę całkowicie ofensywnym stylem gry, prawda?
Tak, rzeczywiście, trener Tarasiewicz każe nam grać ofensywnie, to jest nakaz od trenera i staramy się to robić w każdym meczu.
A propos trenera, twierdził on przed meczem, że jak strzelają, to głupieją. Czy macie jakąś receptę na to, aby ten mecz wygrać, a nie zremisować?
Mam nadzieję, że dzisiaj będziemy głupieć jeszcze przez drugą połowę, wtedy będzie wyższy jeszcze wynik.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Bo żaden z nich nie wygrał. Pierwszy był Norweg Anders Bardal, drugi Niemiec Richard Freitag, a trzeci Rune Velta. Nasi 27 Stefan Hula, 13 Maciej Kot, 7 Kamil Stoch i uwaga, sukces życiowy Piotr Żyła, szóste miejsce. A jaka jest recepta na sukces?
To był ten turniej, był, ale w zasadzie po tym turnieju odpocząłem dobrze. Praktycznie cały czas spałem, no i w sumie <laughs> chyba to mi też pomogło, że nawet nie wiem, co się działo, nawet nie wiem, czy kiedy na skok wychodziłem, tak w sumie. No.
I od tej pory nasi skoczkowie śpimy. Śpimy przed zawodami, śpimy po zawodach, nie śpimy w trakcie, chociaż może krótkie drzemki też są wskazane, ale byle nie wtedy, gdy skaczecie. Nie bułka z bananem, nie psycholog, tylko sen. Chcecie wygrać taki puchar? To śpimy. Polecam patrzenie w takie wzory, szybko się zachce spać. A tymczasem trzymam kciuki za piątek, bo w piątek konkurs drużynowy w Zakopanem, w sobotę indywidualny. Na koniec jeszcze przykra informacja. Norwegowie wygrali, ale przed zawodami zostali okradzeni w hotelu. No cóż, nie zamknęli drzwi hotelowych. Jesteśmy w Polsce. Tak to bywa.
Teraz Ci pokażę sposób, jak zachować ładny zapach w lodówce. Trzymaj.
Zachować na ile? Na jak długo?
Na długo. Słuchaj, to jest skarpetka.
Skarpeta?
Zwykła biała, bo...
Bawełniana.
A co to ma być?
Sprawdzam, czy świeża.
Dobra, a... Świeżutka, a co ja tutaj mam?
Mąka.
Pudło. Jeszcze jedna szansa.
Kokaina. Nie, nie wiem.
Nie, ani to, ani to.
Cukier puder, o, cukier puder.
To jest... Nie, to jest soda oczyszczona. Znasz coś takiego?
Nie, no to skąd mam wiedzieć takie rzeczy?
No jak to? No to już wiesz. Wsypujemy do czyściutkiej skarpeteczki.
Mhm.
3 łyżeczki. Soda ma takie właściwości, że pochłania wszelkie zapachy w lodówce.
Tak, naprawdę? Wow.
A? Wierzysz.
I pewnie niedużo kosztuje jeszcze.
Wkładaj do czystej lodówki. Czysta skarpeteczka z sodą i piękny zapach. Zamykamy naszą lodóweczkę.
Na długo.
Na długo.
Dziękuję.